Teraz, teraz, teraz!
Hej, witajcie, ja jestem Alex, a my dziś sobie pokażę wam jakiś błąd w hoverbocie.
<laughs>
Serio. Ze mną jest oczywiście Iki Punks.
Jeszcze raz. Oczywiście ja jestem. Siemanko.
Iki Punks.
I bang, i bang, i bang, bang. Oczywiście wpadajcie na mój kanał i Alexa, Alex YouTube, nie?
Nie, Harry YouTube.
Harry YouTube.
Przez dwa ry.
No.
Pie- mam pięć subskrypcji.
E, nagrywałaś coś?
Co?
Nagrywasz coś?
Jeszcze nie.
No to kurde, nagraj w końcu coś. Może nie dzisiaj, ale jutro.
Patrz to!
Dobra, nieważne. Patrzcie, jaki jest.
Jola!
I my sobie tak jedziemy i nagrywamy. Kiedyś jak zrobiliśmy film, to wtedy się zatrzymał. I, i koniec. Bo zatrzymał się. Nie wiem dlaczego. Pamiętasz, Alex?
No pamiętam.
Mieliśmy to wrzucić na YouTube, ale nie wyszło, więc dlatego robimy teraz odcinek pierwszy, że jedziemy na hoverboardzie. O, patrzcie, Alex zapierdziela.
My oczywiście nagraliśmy. Nagraliśmy film, ale po prostu się nam skończył.
No to słuchajcie, może Alex, ty umiesz przecież połączyć jeden z drugim filmem, nie? Też, może też umiesz, nie?
Znaczy, no, trochę u- umontować umiem.
Spróbujesz, nie?
Może nie jestem jakiś mega montażysta, ale umiem coś tam zmontować.
No, to może ten film na przykład zmontujesz, że, że tam, em, wiesz, rapy Igiego, zapraszam do oglądania.
No, no to... Jak ty się nazywasz? Iki Weź czy Rafińskiego?
Rapy Igiego to mój kanał, a Iggy Banks to moja ksywa.
Moja ksywa to jest Harry.
Serio? A kiedyś mówiłeś, no patrzcie, co on robi.
Patrzcie to.
Ja nie wiem, co z tym jest nie tak. Ej, daj mi teraz. Ja nie wiem, co jest z tym nie tak. Ej, daj mi teraz, okej? No patrz to! Wow! <laughs>
No.
Trzymaj. I nagraj. Samo tak robiło, czy jak? Czy to? Czy jak to się robiło? Wow! Ej, co jest z tym?
Oczywiście ja to odkryłem, a kto, i, kto, i- kto, kto inny?
<laughs> Oczywiście ja nie wiem. Ej, no kurde. Ja nie wiem, co z tym jest nie tak. Ale nie wiem, no chyba...
Musisz tak robić! Nogami, ej!
A co się nogami trzeba naprawić?
No.
Ale tak, że dźwignię?
Nie, czekaj, tak.
Tak siedzisz i tak robisz.
To wtedy to się dzieje, tak?
No. Powinno robić.
Au!
Widzicie?
Ale to tak...
Jak się zabić? Cze- jak się zabić? Poradnik jak się, jak się zabić. Kupujecie hoverbota i robicie tak jak Igor i...
Au! Ej, to naprawdę boli. Ej, no co z tym jest nie tak?
Nie wiem.
Ej, no co?
Patrzcie, ale on, ale on ma twarz pikselowaną.
Patrzcie to.
Ale ty masz twarz pikselowaną, człowieku.
Że co?
Ty masz pikselowaną twarz, kurde.
Celowano?
Hmm.
A, bo ty nacelowałeś tam.
Jaka nie opanowałaś to, człowieku, no!
Ej, ale ja nie wiem, co naprawdę.
Ej, nie chce mi się już tego nagrywać.
Co?
Nie chce mi się tego nagrywać.
Czego ty nie chcesz? Co?
Nie chce mi się tego nagrywać.
A ja naprawdę ja nie wiem, o co z tym chodzi. Trzeba to wyłączyć teraz i poczekać chwilę, jak odpocznie. Ludzie, no może się na tym znacie, nie wiem, co się z tym dzieje. Jakieś chore. Dziwne, ja nic z tym nie robiłem, ludzie. Daj mi to, zrobimy może cięcie małe. No weź tak nie rób. Siemko. No nie rób. Dawaj to!
Edzio, no co robisz? Ale nie możesz wyłączyć telefonu, wiesz?
<laughs> Em, dobra, em, słuchajcie.
<laughs> Cięcie, nara.
Dobra, my tego, ja nie wiem co. Słuchajcie, ja nie wiem, o co z tym chodzi tutaj, ale...
Wyjeba.
Chwila. Tutaj jest, że robię. Ja naprawdę nie wiem, co się z tym stało. Z tym oczywiście. A, um, i oczywiście szczęśliwego nowego roku, bo przecież dzisiaj jest Sylwester trzydziestego pierwszego grudnia, co nie, Alex?
No. Rób internet.
Dobra, my